Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj czwartek, trzynastego października i posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do faryzeuszów i do uczonych w prawie: biada wam, ponieważ budujecie grobowce prorokom, a wasi ojcowie ich zamordowali. A tak jesteście świadkami i przytakujecie uczynkom waszych ojców, gdyż oni ich pomordowali, a wy im wznosicie grobowce. Dlatego też powiedziała mądrość Boża: poślę do nich proroków i apostołów, a z nich niektórych zabiją i prześladować będą. Tak na tym plemieniu będzie pomszczona krew wszystkich proroków, która została przelana od stworzenia świata, od krwi Abla aż do krwi Zachariasza, który zginął między ołtarzem a przybytkiem. Tak mówię wam, na tym plemieniu będzie pomszczona. Biada wam, uczonym w prawie, bo wzięliście klucze poznania. Samiście nie weszli, a przeszkodziliście tym, którzy wejść chcieli. Gdy wyszedł stamtąd, uczeni w piśmie i faryzeusze poczęli gwałtownie nastawać na niego i wypytywać go o wiele rzeczy. Czyhali przy tym, żeby go pochwycić na jakimś słowie. Dzisiaj w tej Ewangelii zwróciła moją uwagę postawa uczonych w piśmie i faryzeuszów. Zobaczmy, że kiedy Jezus ich upomina, poucza, to oni zamiast się nawrócić, to zaczynają go atakować i próbują go przyłapać na czymś. I tak też może być w naszym życiu, w moim życiu, twoim życiu. Kiedy uważam, że Ewangelia czegoś ode mnie wymaga, to zamiast się z tym zmierzyć, to szukam sobie wymówki. Szukam jakiegoś takiego słabego punktu u innych, bo odwrócić uwagę od siebie, aby tylko się nie nawrócić. Nie bójmy się takich sytuacji, w których zobaczymy, że nie pasujemy do Ewangelii, bo tak cały czas będzie. Mamy cały czas się nawracać. Natomiast niedobrze jest wtedy, że zamiast się nawrócić, to szukamy zła na zewnątrz, bo to może nas zamknąć na życie z Bogiem. I to będzie wtedy straszne. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.